Nadzwyczajne posiedzenie Senatu Zielonogórskiej Uczelni, na sali środowisko akademickie oraz parlamentarzyści, wojewoda, marszałek województwa i prezydent Zielonej Góry. W tym gronie minister zdrowia Bartosz Arłukowicz, gość specjalny posiedzenia, przedstawił decyzję, jaką wspólnie z ministrem nauki i szkolnictwa wyższego podjął w sprawie Wydziału Lekarskiego w Zielonej Górze.
Wspólnie z ministrem nauki, z minister Kolarską-Bobińską podjęliśmy decyzję, że Uniwersytet Zielonogórski uruchomi Wydział Lekarski.
Starania o utworzenie Wydziału Lekarskiego trwały kilka lat. Proces od samego początku wspierała Bożenna Bukiewicz, szefowa lubuskiej Platformy Obywatelskiej. To, że wszystko zmierza w dobrym kierunku, sygnalizowała już pozytywna opinia na temat utworzenia kierunku lekarskiego, jaką w listopadzie ubiegłego roku wydała Polska Komisja Akredytacyjna.
Mieliśmy duże opory, a przede wszystkim był opór uczelni medycznych, rektorów tych uczelni, którzy skutecznie blokowali podjęcia decyzji przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego oraz Zdrowia.
Profesor Wojciech Strzyżewski, prorektor do spraw studenckich Uniwersytetu Zielonogórskiego, podkreślił, że kierunek lekarski to największe wyzwanie, jakie stoi przed uczelnią. To nowa kadra naukowa, nowa baza dydaktyczna, to też prestiż i odpowiedzialność. Jak zaznaczył, z początkiem roku akademickiego UZ rozpocznie kształcenie przyszłych lekarzy.
Przygotowania przyspieszą w tej chwili zdecydowanie, żeby rozpocząć kształcenie już od 1 października tego roku.
Wydział Lekarski od samego początku był też oczkiem w głowie zarządu województwa. Marszałek Elżbieta Polak podkreśla, że po wielkiej fali krytyki, którą udało się pokonać, pora na dokończenie działań. Te są prowadzone na terenie szpitala od kilku miesięcy. Teraz należy przekształcić szpital wojewódzki w klinikę oraz zamknąć inwestycje prowadzone na terenie placówki.
Musimy uzyskać status szpitala klinicznego i w tym kierunku zmierzają nasze inwestycje. To jest budowa Instytutu Patomorfologii. Brakowało nam tego, nowoczesne również laboratoria i baza taka naukowo-dydaktyczna. To są jedyne deficyty. No w dalszym ciągu będziemy też podnosić warunki hospitalizacji, sprzęt wysokospecjalistyczny trzeba też wymieniać, musi być nowoczesny.
Nowo wybrany dyrektor szpitala Zbigniew Hupało zaznacza, że prace na terenie lecznicy przebiegają zgodnie ze wszystkimi założeniami. Nie ma obaw o to, czy wydział wystartuje 1 października.
To się wszystko odbywa płynnie, tak? To nie jest tak, że dzisiaj mamy godzinę zero i tutaj wszystko musi być gotowe. Zresztą no, w pierwszych latach nauczania na wydziałach lekarskich no, najczęściej są to zajęcia ograniczone po prostu do teorii.
Na kierunku medycznym w Zielonej Górze będzie mogło studiować 60 osób rocznie. Będą to studia stacjonarne o praktycznym profilu kształcenia.